Sobie nagrywamy teraz odcineczek kolejny tego samego dnia. Ileś tam minut po, yy, po jednym moim odcineczku. Możecie zobaczyć na moim kanale yy, yy, odcineczek z Pet Simulatorka. I co? Zaczynamy! I zaraz pewnie zobaczycie po okładce, że gramy w co bardziej gramy. Się musi chwilkę teraz zalogować. Możemy tu... Nie. To dla was, dobra. O kurde, kurde, kurde. Wy oczywiście to będziecie troszeczkę o tak cisz, ciszutko będziecie to słuchać, ale oczywiście nie patrzcie się tam, ile mam gemów. Tylko właśnie to jest prywatny serwer. W końcu się dowiedziałem, jak grać w ładunek. Najlepszy ładunek to jest B. Oczywiście gramy, gramy. Także dzisiaj za dziesięć meczeków zagramy. No. Jak się podchodzi, to się tak wypycha. Kurde. Oj, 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 oj. O, naładowała się. O, jedną wygraliśmy rundkę. Jeszcze kolejną zagramy. No kurde, Leon wziął e, wyjście. Teraz Ameryka pewnie też weźmie wyjście i... Czy tam Meg? Nie wiem, która to jest legenda. O, jest Tik. Czekajcie, widzowie, musimy na chwilę coś... Dobra, już musiałem coś komuś powiedzieć, mamie musiałem powiedzieć, żeby się odczepiła, bo ja nagrywam ten odcineczek. Kurde, kurde, no daj mi wózek przejść. Tamten coś się odzywa. O, nie, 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 nie.
Jo. Oj, i zmarnowałem. Nie, dobra. Ja! No i teraz trzecia rundeczka. O, Mortis wziął ready. Zagramy sobie z Mortisem. To już trwa. O, i będzie dłuższy ten odcinek. O, już. Kurde, Barley, Barley. Kurde, rzucak. Jeszcze... Bo ten jest... Mm, ja go tak nie lubię. Oni nawet się nie, prawie, prawie nic się nie ruszyli. A ty mi wynocha stąd. Ty mi wynocha stąd. No co za baran. Baran raczej, baran. Co, co to jest baran? Widzowie, napiszcie w komentarzu. To jest inny rodzaj barana, czy co? Bo inni mówią w szkole, że jestem... Nie powiem, nie powiem jak, bo mi zaraz y, ten z YouTube'a mi zablokują konto. Będę mógł dla was y, ten nagrywać. Chyba, nie wiem, coś, jakieś gówienko pewnie. No weźcie nam, zostawcie to. No masz kubek. Dobra, mamy. No co za debile! Jakbym sobie z koleżanką grał, czy z bratem ciotecznym, co dobrze gra, to byśmy to wygrali. Koleżanka już w tym, w tym ma, nie wiecie, to jest za dużo trochę dla was. Ona ma już pięćdziesiąt tysięcy, więc ona ma więcej ode mnie. I ona to po prostu to jest koksem. A ja dopiero co zaczynam. No i widzicie. Widać po moim skillu, że ja dopiero zaczynam. Dobra, to im zatrzymamy. O nie, nie. Oh no, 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 no. Jest! Tik dobił nam. Dobra, teraz jesteśmy już tam. Dobra, jeszcze raz zagramy. Kurde.
Mamy dwóch dynamajków w przeciwnej drużynie. Jaki logi. Może to będzie trzymał, a ja tu polecę. Tutaj strzelimy jednego, tutaj drugiego. I po co ja tam leciałem? Kurde. Aż się głowa tego zbagowała, bo nikogo nie ma. Muszę wysłać młotkę, że się skisam. Skis kwiatki. Skis kwiatki. Skis kaski. No no to wygrywajmy. No daj tik, tik, proszę cię, nie zawiedź mnie. Nie zawiedź mnie, Tikuś. Tikusiu, nie zawiedź mnie. Proszę cię, kochany mój Tikusiu, nie zawiedź mnie. No i mnie zawiedził. <laughs> Zawiódł mnie. Możecie napisać mi yy, w komentarzu, jak się mówi, czy zawiedli, czy zawiódł, czy coś tam jeszcze, jak się mówi. To możecie napisać mi w komentarzu. Nie, to już trwa w ogóle siedem minut. Dobra, nagrywamy do dziesiątej. Dobra. No ale to było już na tyle, koniec, dobrze. I pooglądajcie sobie tamten odcinek. Do widzenia, trzymajcie się.